Dzień dobry. Witam Ciebie serdecznie w szóstym dniu. I dzisiejsze wyzwanie oznacza pozwolenie sobie na to, żeby otrzymywać to, czego pragniesz, żeby doświadczać w swoim życiu to, co w tym momencie może wydaje Ci się nieosiągalne, ale żeby sobie po prostu pozwolić na to, żeby te manifestacje, czyli wydarzenia przejawiały się w Twojej rzeczywistości, w Twojej codzienności. I ja na przykład stosuję taką piękną afirmację, która dosłownie czasami mnie miażdży <laughs> w ciągu dnia, jak się tak dobrze zastanowię, bo ona powoduje, że wystarczy jakaś myśl, wystarczy jakaś jedna rzecz, którą chcę i ona faktycznie za chwilę się zadziewa. I słuchajcie, tam afirmacja mniej więcej brzmi, żeby pozwalać sobie, skonstruuj sobie po swojemu, tak? Pozwól sobie na to, żeby codziennie doświadczać najlepsze rzeczy w Twoim życiu, najpiękniejsze cuda, najpiękniejsze momenty. I dlaczego dzisiaj ten temat? Dlatego, że paradoksalnie Ty przez całe swoje życie dotychczasowe potrafiłaś poświęcić ten czas na pracowanie dla kogoś. Załóżmy u mnie 20 lat. 20 lat pracowania dla kogoś, na coś, za coś, poświęcania się komuś. I słuchajcie, tak naprawdę 30 dni w porównaniu do 20 lat to jest <laughs> chyba raczej bardzo mało. Więc jeżeli potrafisz 20 lat tyrać, harować, poświęcać się, zakopywać swoje potrzeby, to nie potrafisz 30 dni poświęcić na to, żeby usiąść sobie codziennie, posłuchać jedną zasadę, postarać się chociaż część z nich wdrożyć w swoje życie i zobaczyć, co się zacznie dziać. Bo ile będziesz czekała na tą zmianę? Kolejne 20 lat? 20 lat poświęcenia, harowania, tyrania? No chyba po to tutaj nie przyszłyśmy, prawda? Słuchajcie, dziewczyny, nie wiem, cały czas mówię dziewczyny, bo mam wrażenie, że to będą słuchać głównie kobiety tego wyzwania. Jeżeli chodzi o takie cudo manifestacji dnia codziennego, przypomnij sobie, bo na pewno takie rzeczy były w Twoim życiu, że coś sobie pomyślałaś i to się wydarzyło. I to dokładnie działa na każdym polu. Ja się pojawiłam u Ciebie, bo coś sobie pomyślałaś, zadałaś sobie pewnie jakieś pytanie i nagle przyszła Magda z wyzwaniem, z pewnymi informacjami <laughs> każdego dnia dla Ciebie, żeby Ci w tym pomóc, żebyś znalazła odpowiedź na to pytanie, żebyś wiedziała, co masz zrobić, żeby Cię pokierować. I jestem takim małym puzelkiem, który w całej tej układance pewnie jest jednym z wielu. I ja się bardzo z tego cieszę. Być może jestem pierwszym puzzlem, który się poskłada w drodze do Twojego pożądanego celu. I teraz, jeżeli Ty się otworzysz na to wyzwanie, na te moje zasady, uwierz mi, że za chwilę, w tle słychać mojego psa, przepraszam, <laughs> ale jestem na podwórku, Jeżeli Ty się otworzysz na te zasady, to uwierz mi, że za chwilę pojawią się kolejne puzelki. Tak było na przykład u mnie, kiedy ja sobie pozwoliłam na to, żeby faktycznie wprowadzić pewne zmiany do swojego myślenia. Za chwilę przychodziły kolejne osoby, które coś nowego wnosiły, coś nowego mi powiedziały, coś nowego przeczytałam, usłyszałam, zobaczyłam, co zmieniło mój pogląd na różne rzeczy i pozwoliło mi kolejne etapy odblokowywać w swojej głowie, kolejne jakieś tam warstwy zdejmować. I teraz jeżeli chodzi o takie manifestacje, takie cuda, które się wydarzają każdego dnia. Przykład z dzisiaj. Słuchajcie, złożyłam sobie 4 dni temu wniosek o paszport, bo wymyśliłam, że będę go potrzebować na zbliżający się urlop. Złożyłam go razem z moim mężem, poszliśmy do urzędu. Oczywiście najpierw usłyszałam od kogoś tam obok, że paszport to się wyrabia 2-3 tygodnie, może nie zdążysz nawet sobie go wyrobić do tego urlopu, ale ja oczywiście, znając zasady, powiedziałam sobie po cichutku w głowie, ja dostanę ten paszport błyskawicznie i to jeszcze tak szybko, że się wszyscy zdziwią. <laughs> I słuchajcie, dzisiaj dostaję SMS-a czwartego dnia, że paszport jest do odbioru. Ale to nie koniec historii. Poszliśmy, mówię do mojego męża, że mój paszport jest do odbioru, więc chodźmy do urzędu, na co on się trochę zdenerwował, bo chyba się, nie wiem, <laughs> osłabił, że jego paszport nie jest do odbioru. Ale co ja powiedziałam sobie w głowie? To nic, że on nie dostał tego SMS-a. On też i tak dzisiaj odbierze ten paszport. I słuchajcie, to był taki ciąg mojej wytrwałości dzisiaj logicznej, taki naprawdę, jakby się tak teraz przyjrzeć temu, to to było jedno wydarzenie za drugim. Najpierw on się wkurzył, że nie ma paszportu. Poszliśmy do urzędu. Ja, odbierając swój paszport, powiedziałam do pani, proszę spojrzeć, czy nie ma paszportu czasem mojego męża, bo robiliśmy w ten sam dzień. Pani oczywiście najpierw powiedziała zdanie, że nie ma tego paszportu, na co ja oczywiście w swojej głowie, ale aż ty się, kobieto, mylisz. Idź tam, zobacz jeszcze raz. <laughs> Nie minęło, słuchajcie, 3 sekundy. Kobieta idzie i mówi, ale wie pani co, jeszcze jest druga szuflada, <laughs> jeszcze tam spojrzę. I oczywiście okazało się, że ten paszport będzie do odbioru, tylko muszą wysłać SMS-a, proszę wrócić za 2 godziny. I w międzyczasie mój mąż uparł się na to, że on musi dostać SMS-a, żeby pojechać po ten odbiór. I słuchajcie, nie sprawdzał tego telefonu przez 3 godziny. Okazało się, że ten SMS przyszedł tuż po tym, jak ja odebrałam swój paszport. Pojechaliśmy po ten jego paszport, odebraliśmy go, ale widzicie, jak to wygląda, jak to działa. Ty nie możesz przestać myśleć o tym, co ty chcesz. Ja sobie cały czas powtarzałam, odbieramy dzisiaj paszporty, nie ma innej opcji. I nawet jak w międzyczasie on mi mówił, kręcił nosem, że nie będzie tego paszportu, a może my dzisiaj nie pojedziemy, a po co ja tam dzisiaj pojadę? Ja cały czas w głowie <laughs> odbieramy dzisiaj paszporty. I oczywiście co? Mamy w domu 2 paszporty. Słuchajcie, i to było tak nielogiczne. Myśmy się w międzyczasie nawet pokłócili jak poniekąd, tak? To była taka próba trochę moja. Ale ja uparcie nie. Ja podjęłam decyzję, dzisiaj odbieramy paszporty.
I słuchajcie, były 4 akcje, które mogłyby spowodować, że nie pojechalibyśmy po te cholerne paszporty. Ale to właśnie próbuję Ci teraz uzmysłowić sobie, jak to działa. Ty nie możesz w ogóle zrezygnować z tej swojej myśli, pierwszej, którą chcesz. Bo jak z niej zrezygnujesz, no to będzie takie przód, tył, przód, tył. Dwa kroki do przodu, dwa kroki do tyłu i będziesz stała w miejscu. Ty musisz być konkretna i zdecydowana, a przede wszystkim musisz sobie pozwolić na to, żeby to do ciebie przyszło. Chwilę później zadzwoniła, słuchajcie, moja mama, okazało się, że ktoś tam coś powiedział, że jej coś jest. Ja oczywiście w swojej głowie, oczywiście, że to jest nieprawda. I dzwonię do mojej mamy. I tam, wiecie, rozmowa rozmową. Moja mama stwierdziła, że to jest naprawdę 80-latka, tak? 80 lat, słuchajcie, to ona ma swoje stare korzenie w głowie. Ciężko czasami coś powiedzieć, tak? Odmiennego. Chyba zresztą wiecie, jak działa to u starszych osób. Wiecie, jak to się skończyło? Po pierwsze, okazało się, że nic jej nie jest poważnego. A po drugie, ona się musiała po prostu wygadać. Ja oczywiście w międzyczasie ignorowałam to, co muszę ignorować, a w głowie powtarzałam, moja mama z każdym dniem czuje się coraz lepiej. I koniec końców moja 80-letnia mama wzięła ode mnie 2 afirmacje, <laughs> słuchajcie, gdzie ona tak naprawdę nie wie tak do końca, o co to w tym wszystkim chodzi. Ja ją tego uczę, tak? Ja, jej córka 42-letnia i ona po prostu wzięła tę afirmację, mówi, czekaj, ja sobie to zapiszę. <laughs> I wy uważacie, że wy mając swoje x lat nie potraficie zmienić w ciągu 30 dni swojego podejścia do pewnych tematów, no to uwierzcie mi, że się grubo mylicie. 80-latka potrafi, a wy nie potraficie? Kochane, otwórzcie się, otwórzcie się, ty, każda z was, tak? Ja też. Otwórzmy się na to, żeby po prostu te swoje cuda manifestacji codziennie doświadczać. Powtarzaj sobie, ja na to zasługuję. Ja chcę tego doświadczać. Ja chcę codziennie widzieć przejawy tego, że ja się zmieniam z tym swoim myśleniem. Powtarzaj sobie, codziennie widzę efekty moich nowych afirmacji, widzę efekty moich manifestacji, widzę cudowne rzeczy, które dotyczą tych manifestacji. I to się zacznie przejawiać. Ja dzisiaj miałam taką naprawdę lawinę, tak? Następnym razem opowiem Wam o dzieciach na przykład, <laughs> bo tutaj też mam świetne przykłady, jak można pięknie poprowadzić swoje dziecko. I znowu, 80-latka potrafi się zmienić, 7-latka potrafi słuchać, co do niej powiecie. Nie wiem, jakie macie dzieci, czy macie dzieci, w jakim wieku i tak dalej. Ale uwierzcie mi, że one chłoną najpiękniej. One są po prostu tak otwarte. Moja córka zobaczyła jakiś głupi filmik na TikToku i powiedziała do mnie, mamo, wiesz, ja się trochę boję tego filmiku. I oczywiście wiecie, co powiedziała następne? Ale co ja mam sobie powtarzać, że ja tego nie widziałam, tak? <laughs> I to tak działa. I druga córka zachwycona, jakiś tam miała wspaniały dzień, po prostu chodzi po domu, śpiewa, nie wiem, w ogóle jest taka przemiła i tak dalej. Więc to tak się właśnie będzie objawiać. Wasi najbliżsi będą po prostu z tego czerpać. Ale jeszcze wam powiem hit.
A propos tego paszportu. Najpierw mój mąż, wiecie, oczywiście, nie będzie tego paszportu, czekam na SMS-a. I wiecie, <laughs> co się później wydarzyło? Poszliśmy do jego mamy i on edukował swoją mamę. Edukował swoją mamę w kwestii manifestacji. Mam nadzieję, że jak kiedyś to usłyszę, to się na mnie obrazi. Kochani, ja Cię bardzo kocham i ja po prostu uwielbiam te przykłady, tak? Bo my się obydwoje razem uczymy pewnych rzeczy nawzajem. Generalnie tak to właśnie ma wyglądać, tak? Ty zmieniasz, nic nie mówisz, chcesz, otwierasz się i wszystko wokół zaczyna nagle po prostu tak jak na takiej bajce Disneya, takie wiecie, wróżka tu pyk, różdżką walnie, tam walnie różdżką i wszystko zaczyna się po prostu dopasowywać wspaniale i pojawiać po kolei, po kolei, po kolei, układać idealnie, tak jak chcesz. Po to tutaj jesteś, po to się pojawiłam, jestem twoim puzelkiem, więc kochana, następny puzel pojawi się za chwilę, a teraz na spokojnie przeanalizuj sobie jeszcze raz te wszystkie zasady i uwierz mi, że chociaż kilka z nich wprowadzonych w ciągu tego miesiąca zmiecie się z nóg. <laughs> Pozdrawiam Cię gorąco. Bardzo, bardzo gorąco.